Dobry wieczór, witam serdecznie, Aneta Chwalba. Czas otworzyć nasz pokój na poddaszu. Dziś wyjątkowy dzień, wyjątkowy, bo to przecież piątek, piąteczek, piątunio, jak to, e, jak to się mówi, czyli ten e, najfajniejszy dzień tygodnia i ta pora, kiedy myślimy o tym, że przed nami weekend, ale póki co przed nami fantastyczny czas spędzony z telewizją Katowice. Mam nadzieję, dla Państwa bardzo ciekawy czas spędzony z pokojem na poddaszu, bo jak zwykle postaramy się, żeby nie brakło dziś interesujących tematów. Fantastyczni goście, a tymczasem nie na koniu, ale chyba na rowerze przyjechał nasz kolejny gość, podkomisarz Tomasz Dzierga, choć dziś bez munduru, na co dzień policjant, wykładowca w szkole policji, a po godzinach pasjonat. I ludzie mają różne ciekawe hobby, ale o takim nie słyszałam. Pana hobby to pomaganie?
Między innymi, między innymi pomaganie, aczkolwiek no jeszcze mam kilka innych hobby. Jednak pomaganie, no warto pomagać, tak? Ktoś mi kiedyś powiedział, warto pomagać, dobro wraca, tak kiedyś ktoś powiedział, chociaż ja w to nie wierzyłem.
Mhm.
Aczkolwiek teraz, jak organizuję właśnie ten mój wyjazd rowerowy, bo właśnie przyszedłem tu troszeczkę zareklamować mój wyjazd rowerowy do Hiszpanii, mnóstwo ludzi, mnóstwo ludzi mi pomaga i po prostu ja zauważyłem, że te dobro, które to coś tam zrobiłem, to naprawdę bardzo skomasowane wraca do mnie.
Bo to właściwie te ostatnie lata to jest masa różnych akcji i masa różnych akcji pomocowych. W, w jakie akcje się pan włączał?
Tak, ja włączałem się już w różne akcje. Zbierałem pieniądze dla UNICEF, zbierałem dla W W F, zbierałem dla y, dziecka z siatkówczakiem po prostu, ale to były akcje, które były na tyle małe, że nie było ani rozgłosu. Zrobiłem to w jakimś wąskim swoim gronie robiłem. Na przykład w tamtym roku jeździłem rowerem po wszystkich komendach miejskich policji w, w województwie śląskim i ludzie wybierali mi, do której komendy następnej mam jechać, wpłacając pieniądze, tak? Ktoś zapłacił dwadzieścia złotych i na przykład stwierdził, że następną komendą, którą mam odwiedzić, to będzie komenda na przykład w Lublińcu. No i pojechałem do Lublińca i tak dalej, i tak dalej. Więc to była taka fajna akcja, sympatyczna. Ale tak jak mówię, w tym roku teraz rozdmuchałem troszeczkę tą moją akcję, znam tego, te dziecko i, i to jest fajne, że...
No właśnie, bo powiedzmy, powiedzmy więcej, bo pan pomaga jeżdżąc na rowerze, w różny sposób zwracając uwagę na te swoje wyprawy i zbierając pieniądze, ale tym razem jest konkretny cel i konkretna osoba, bardzo mała, wdzięczna i potrzebująca pomocy. Kto to jest?
Tak, jest to syn mojego dawnego kursanta, mojego y, ucznia, można powiedzieć.
Mhm.
którego poznałem po prostu na kursie. Był na tyle sympatyczny, że zaczęliśmy utrzymywać kontakt aż do dziś. No i urodziło mu się dziecko niestety niepełnosprawne, z porażeniem mózgowym między innymi. Stwierdziłem, że no teraz mają zakup y, drogiego pionizatora dla tego dziecka, więc stwierdziłem, że jakąś tam cegiełkę dodam. No, a że nie chciałem tylko sam dodawać tej cegiełki, bo to by była naprawdę malusieńka cegiełka, więc stwierdziłem, że zaangażuję do tego <laughs> więcej ludzi. No a że pomyślałem sobie, że pojadę sobie do Hiszpanii na takie małe wakacje swoiste, więc pomyślałem, że to połączę razem z tym celem. Zacząłem zbierać pieniądze.
Znaczy, pojedzie pan na, pojedzie pan z Siemianowic do Madrytu na rowerze.
Tak, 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 tak.
Ile to jest kilometrów?
To jest około trzy i pół tysiąca kilometrów, łącznie potem z powrotem z Warszawy, bo z Madrytu do Warszawy lecę samolotem, bo już czasu nie starczy i z Warszawy już na jeden raz do Siemianowic.
Mhm. Czyli praktycznie jakby swój urlop poświęci pan na to, żeby właśnie zrealizować tę akcję.
Nie, jeszcze trochę wystarczy, żeby z żoną coś tam spędzić tego czasu.
Jeszcze tak? Żeby się zupełnie nie obraziła, prawda?
Tak, tak.
Ale e, przygotowania do tej wyprawy no, też muszą być konkretne, bo ile zajmie pokonanie tych trzech i pół tysiąca kilometrów?
No trzy tygodnie planuję tak, bo miały, bo miało być to troszeczkę krócej, aczkolwiek no chcę troszeczkę jeszcze pozwiedzać i, poz, i pozbierać pieniądze, bo biorę sobie taką małą puszeczkę i mam nadzieję, że jak kogoś poznam, bo nie, nie będę oczywiście tam żebrał, bo to też jest niedozwolone, jestem policjantem, więc muszę ten przykład dawać, ale będę mieć puszeczkę, jak kogoś poznam, może po rozmowie ktoś tam jeszcze coś wrzuci.
Mhm. I wyruszamy z Siemianowic. Właściwie to będzie już całkiem niedługo, bo za parę tygodni. Jaka jest data wy, wybrana na ten start?
Dokładna data, dokładna data to jest dwudziestego ósmego maja o, o godzinie dziesiątej. Ja zapraszam w ogóle wszystkie media, bo troszeczkę to się rozmuchało, ten start.
Mhm.
No chciałem, chciałbym, żeby był wyjątkowy. Chciałem, żeby...
Czyli można przyjść, kibicować jeszcze, tak.
Tak, chciałbym nagłośnić, no i nie tylko kibicować, bo pozyskałem naprawdę fajnych sponsorów, którym bardzo, bardzo dziękuję. Przyjedzie samochód Silesia Maraton z pistoletem, który szczeli po prostu w powietrze na start. Przyjadą radiowozy policyjne, straż pożarna i tak dalej. Przyjedzie Rosomak nawet mam obiecany jeszcze na razie wstępnie, więc no będzie się działo.
Czyli będzie huczny start i mam nadzieję, że też fantastyczne efekty, więc będziemy trzymać kciuki i może gdzieś tam z tej trasy się jakoś połączymy.
Będzie się tak. No to wszystko. Tak, mam nadzieję. Ja jeszcze tylko jedno słowo chciałem powiedzieć. Chciałem wszystkich zachęcić do obserwowania tego, do tej, tej akcji. Jak ktoś wejdzie na mojego Facebooka, wystarczy, że zwykłe Tomasz Dzierga wpisać na Facebooku i się wyświetli link do zrzutki. Zapraszam wszystkich do, do zbiórki.
Tak, też się mogą dołączyć. Nie tylko bogaci sponsorzy, ale nawet ci mali.
Tak, tak. Mały, jedno złoty, jeden złoty też wystarczy naprawdę, żeby, żeby...
No słuchajcie, nie można odmówić pro, prośbie takiej osoby z taką energią pozytywną, więc będziemy obserwować tę wyprawę i mam nadzieję, że się też w poddaszu z tego Madrytu może połączymy, nie?
Tak, mam nadzieję.
Spróbujemy, albo z trasy gdzieś tam, pewnie, pewnie.
<laughs>
Myślę, że to świetny pomysł.